Z nudów przyjechaliśmy do sklepu. Już kiedyś byliśmy tutaj z wami. E, odbieraliśmy... Co my odbieraliśmy? Rybę?
Eee, Yellow Tang. Po, po kolca żółtego.
Tak, tak. Teraz przyjechaliśmy po taką inną rybę.
Wiesz no.
Zaraz podjedziemy pod sklep. Prawie jak z drive-thru. Odbiór ryby. Sporo ludzi dzisiaj, bo dzisiaj u nas już w Stanach jest zwykły dzień. dwudziestego szóstego grudnia wcale nie jest dniem świątecznym tutaj. Tutaj jest w zasadzie tylko jeden dzień, dwudziesty piąty i tyle. Jedź tam na wprost, zaparkuj przed wejściem do sklepu. To właśnie ten sklep, co widzicie przed nami. Tong. Co ty jeszcze odbierasz? Aha, ślimaka. Przyjechaliśmy po ślimaka. Nietypowy ślimak, bo nie ma skorupy. Wybierz jakiegoś ładnego.
Wątpię, żeby go mieli. Powiedzieli, że mają, ale koleś nie wiedział, co to, co to za rodzaj ślimaka.
No przy... Okej. No to idź, ja czekam w aucie.
Dobrze.
Dobra? Dać ci tam tą maskę lepszą?
Tam starczy.
Ja zostałam w aucie. Nie chce mi się iść do środka. Mamy rybę, mamy rybę. Chodź tu. Pokaż, co mamy. Nie chcę dotykać, bo to wszystko pewnie wyciapane. Ale ładne niebo. Zobacz z tyłu. Obejrz się.
No.
Ale piękne. Ile zapłaciłeś za rybę?
pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć.
Że co?
Wiem, takie czterdzieści, czterdzieści parę. To jest duż, duża ryba. Otworzysz mi drzwi?
Bagażnik?
Nie, drzwi z mojej strony.
To chodź z tej... No dobra. Znowu cię urąbali na pokarmie dla ryb?
Nie. A, dry goods to jest test, ok, test dziesięć dolarów w razie czego.
Test kupiłeś jakiś?
Ta, na amonię, jak będę robił ten.
Na ziemię postaw.
Nienawidzę tego steropianu dźwięku.
cztery T.
Że aż tyle kupiłeś ich?
Majzis. Majzis jest drogie dla tych dziadów. Po pięć baksów. To jest dziesięć baksów. I teraz kupiłem to. I czterdzieści dziewięć to.
Dobra, pokaż tu rybę, wyciągnij.
Już wyciągam. Teraz mi policzę tak. cztery frozen, jedno to, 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 to hikari i test dziesięć, ryba, ślimak. Okay.
sto trzydzieści baksów, nieźle.
Chciałaś przyjechać, to masz.
No co, moja wina? Nie sądziłam, że ryba jest taka droga. Weź wyżej. A, nie zobaczycie jej. Nie widać jej. Fajna taka czerwona.
Ma słabo podbite oczy, o ta akurat.
To ta ryba, co nie umie pływać. Ona non stop siedzi.
Tak,
Przepłynie kawałek i siada na tyłek.
tak zwany perching.
A dlatego, że nie ma tego pęcherza pławnego, więc sobie nie może pływać jak normalne ryby.
Właśnie.
A ten ślimak?
Brzydki.
W domu wam pokażę lepiej. To tylko tak na szybko.
Bardzo brzydki ślimak. Jeden z brzydszych ślimaków, jaki istnieje.
On nie ma skorupy.
No.
Jakiś refleks. Dobra, w domu wam pokażę. Jedziemy teraz nad ocean. O, tutaj widzicie, ktoś przyjechał po wodę. Kupują wodę do akwarium. My robimy swoją, więc nie musimy jeździć i kupować. Jedziemy nad ocean, jedziemy nad ocean. Mówisz, że dużo ludzi było w sklepie? O, zobaczcie, jakie tam auto stoi.
Wow.
Wow, myślą, że są...
Fajne. Fancy.
Jak oni nazywają to? The muscle car czy coś?
Tak, to jest mocne.
O, nieważne.
Tędy prosto idziemy cały czas?
Tak, teraz jedziemy tędy. To co mówisz, że tam mnóstwo ludzi było, nie?
Było sporo ludzi, gdzie kupują jak szaleni, szaleni.
Co oni kupują?
A wszystko, ryby, jakieś pokarmy, inne rzeczy. Wszystko było kupowane.
Te ryby się nam walają z tyłu po tym, w tym worku. Nie, nie położyliśmy ich dobrze.
Także jest dużo ludzi. Kupiłem tą rybę, myślałem, że jest mniejsza. Ostatnio widziałem mniejszą, taka malutka, to jakaś taka dwie, jak ta druga była jeszcze większa.
A mieli tylko jedną? Tak?
Więc wybrałem mniejszą, ale mogłem bardziej z podbitymi oczami wybrać. Nie wiem, czy ta druga była bardziej miała podbite oczy.
Poczekaj, może ona się wybarwi.
Podejrzewam, że tak.
No.
Najpierw dostanie kurację lekiem, takim mocnym.
Tak, bo przecież sprzedałeś tego żółtka. To teraz akwarium jest puste. Możesz poddać ją leczeniu.
Tak.
Zanim pójdzie do ogólnego zbiornika, żeby nam nie zainfekowała.
Kropka.
Tak, kropka i innych domowników. Zobaczcie, jakie piękne niebo przed nami. Mam nadzieję, że jak dojedziemy do, ocean, do oceanu, to będzie jeszcze lepiej widać.
Co prawda teraz na żywo, teraz na żywo. Na żywo to dużo lepiej wygląda.
Fajnie, telefon to oddala i to się wydaje małe. Na żywo te chmury tak blisko są.
Tak. I takie wyraziste, taki ładny ten kolor. Dojechaliśmy do Huntington Beach.
Ale nie możemy w lewo.
O! Niestety. Faktycznie zamknięte, bo z- zamknęli kawałek drogi. Ale wiesz, pamiętasz?
Mhm.
Następna ulica.
Wszystko pootwierane, lodziarnie, restauracje,
No. Otwarte, otwarte. Pizzernia.
Starbucks.
To ten Starbucks, co zawsze siedzieliśmy sobie.
Patrz.
Zamknę- zamknięty i tu.
Nie ta ulica.
Weź to nawróć. Nawróć przed nami. O tutaj. Musimy drugą przejechać. Sporo ludzi.
Tędy przyjechać to też trzeba.
Zamknąłeś obieg, dobrze. Przejechać i, i przejść. Ludzi mnóstwo. A tam przed nami już widzicie ocean. O, tam przed nami jest ocean. I piękne niebo.
Piękne niebo, piękny ocean i kupa ludzi. Nie idziemy tam.
I my w samochodzie.
Z obiegiem zamkniętym. <laughs>
Tak. Zobaczcie, ile ludzi zaraz.
Co, idziemy tylko do domu? To kawał drogi.
No. A co mamy do roboty? Zobacz. Nikt z masek.
Bez masek!
No.
O, tu idzie grupka. A tu wszyscy o, bez masek.
Po co im maski?
Być może wszyscy już byli chorzy. I teraz, no co, tam będziemy maski nosić? Byliśmy chorzy.
Myślą, że już nie załapią.
Być może.
Zobaczcie, ile tam stołów porozkładanych.
Takie mini targowisko.
Zawsze tutaj jest tak. I na górze jest restauracja.
A to jest jakoś więcej, pamiętasz? Zawsze z tej strony było trochę.
Mhm.
Tutaj było mniej.
No. Być może z tego sklepu yy, wyszli. Tak, z tego sklepu wynieśli na zewnątrz.
Mhm. Patrz, jaki sprzęt.
Proszę bardzo. Takie autko.
Zobacz. Trump. Znowu. Tam samochód stoi z flagami.
Aha. No.
No, patrz, kupa ludzi bez masek, zobacz. Prawie wszyscy na przejściu.
Widzę. No.
Ale zobacz, jak pięknie te palmy wyglądają
No. Bardzo ładnie.
na tle tego nieba. W dobrym momencie przyjechaliśmy, bo tutaj już o, ciemno, czarno i w zasadzie już nic nie widać.
Znaczy ocean. Tam jaki ten duży tankowiec. Tam daleko, daleko.
No, płynie.
Ale duży
Tylko w taki sposób możemy popodziwiać ocean.
ocean.
W tym roku.
Chociaż wiesz, teraz tam pójść na plażę, zobacz, tam jest bardzo mało ludzi. Przeszłabyś się.
Ale weź dojść do plaży.
Ale noc.
Ciemno. I tu choinka na zewnątrz.
Taki wyświetlacz, zobacz. W jakimś budynku.
Tak, to ten taki hotel, no.
Jest hotel?
Jaka impreza? Widzisz? W hotelu siedzą.
Ładnie.
I rzadkość autobusy. Jeżdżą. O, musiałeś stanąć, zasłonił nam widok. Wracamy do domu. Już ciemno. Nic nie uda się nagrać.
Także taki dzień. Dom i jeden sklep na szybko. Po jedną rybę i ślimaka. No i przy okazji kupiłem oczywiście jakieś tam jedzenie dla ryb. Jedna paczuszka mrożonego jedzenia dla ryb. dziesięć baksów. <laughs> Okropnie drogo. No ale cóż zrobić. Jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. Yy, jedziemy do domu. Jak widzicie, ciemno. Także na dzisiaj tyle. Trzymajcie się.
Cześć!